Nagrywa się? Nagrywa. <clears throat> Giełda Słomczyn. To nie koniec jeszcze epizodów Nokia. Czekam na baterię, ale chyba będzie dobrze. NAS za 100 zł. Udało się go dzisiaj odpalić. To stary NAS, ale jak się okazało, całkiem sprawny. Przyda się. Bezpieczeństwo danych jest bardzo ważne. Zresztą, proszę Was wszystkich, zadbajcie o swoje dane. A teraz gwóźdź programu. O, jest tak ciężki, że naprawdę mam jeszcze po nim zakwasy, ale jakoś czułem mega satysfakcję i ten ból mi przypominał o nim. Nie wiem, jakim cudem wytrzymałem tak długo. Co to od spodu tak szur? Jakaś śruba. Patrzcie, Beomaster 5000. Ech. Jak go znalazłem? Bo był przywalony w opór. Bardzo prosto. Tak, to jest pilot do tego odtwarzacza. Niestety nie ma klapki. Ale dzisiaj udało mi się zdobyć 4 takie baterie. Więc je od razu włożę. Różne, bo R20 nie są popularne zbyt. Dobra, nic się nie dzieje. Chyba tu jest... Wow, mamy standby, no contact na wyświetlaczu, ale no mamy jakieś reakcje. Tylko że podskakuje nam błąd komunikacji. Nie jest to radiowe, jak widać, to tu są diody. I dodatkowo patrzcie. Tym czymś chyba można zrobić wszystko. Jest syfu w opór. I ma kanał zwrotny. Tak, to jest gałka głośności. Widać trochę ślady cieczy i bardzo kiepskie przechowywanie, ale drugorzędna sprawa. Pierwszorzędna to nasz odtwarzacz z amplituner, który jest koszmarnie ciężki. Prawie zgubiłem tą klapkę, jak niosłem, zobaczcie. Jak to jest świetnie rozwiązane. Podłączamy, zamykamy i mamy luz na żyłce, jak to mówią. Czemu on jest taki ciężki?
Zajrzymy zaraz do niego. Tylko jak zobaczymy jak, bo to wydaje się nie takie wcale proste. To też nie ma za dużo przycisków. Ale z drugiej strony, jak jest taki pilot, to po co przyciski? O, tu jest jakiś open. Matko Boska. Kim ty jesteś? Volume. Trochę dziwny wzmacniacz bez gałki. Zajmijmy się tym. Dobra. Nie róbcie tego w domu. Nie podłączajcie Beomastera 5000 w ten właśnie sposób. Chyba że jesteście szaleni i macie bezpieczne gniazdko. Żarówka mignęła. Coś cyknęło w urządzeniu. Mamy zapaloną diodę. I teraz, czy to jest włącznik? Czy to jakoś jest zrobione? A może on musi z pilota? Niestety dalej jest no contact. Czyli niestety nie jest sprawny. Zaglądamy do środka. Wow. Rozebranie było genialnie fajne tego sprzętu. Mimo to jest dalej problem. Trzeba dużo strasznie będzie rozebrać, żeby się dalej dostać. Wymiana przewodu zasilającego będzie banalnie prosta. Chociaż trochę martwi, że taki gigantyczny transformator pracuje cały czas. To się gdzieś tam będzie w tych trudnych czasach, które idą do nas, przekładało na zużycie energii. A jeżeli chodzi o przód, jest przekaźnik, a inaczej elektromagnes albo solenoid, jak kto woli, który otwiera nam przód. Czyli tu powinien być jakiś sensor. A jeszcze spójrzcie tu, co to jest? O co to chodzi w tym? A, soft opuszczanie. <laughs> Nie zrobili tego normalnie na jakimś smarze, tylko musieli wymyślać jakieś swoje technologie. Dobra. Chciałbym teraz zobaczyć, czy do niego dostępne są jakieś schematy, żebyśmy mogli pomierzyć mu jakieś prądy, czy nie brakuje mu ich. No, jak widać, to tu jest w ogóle ciężko powiedzieć, że to wzmacniacz jest jakiś kosmos, tak? To mogło kiedyś dużo kosztować.
Dam zooma dla fanatyków elektroniki. Zobaczcie. Masakra, ile filtrów, ile scalaków. No i gigantyczny wentylator turbinowy, skierowany w końcówkę mocy. Nie to, żebym był podejrzliwy, ale ten przekaźnik to wygląda tak podejrzanie trochę na upalonego. No, na przykład tu obok jest drugi, chyba do zabezpieczenia od wyjścia głośnikowego. On wygląda całkiem w porządku. Teraz zobaczmy, który robi klik po podłączeniu. Tak, ten zjarany. To jeżeli on nam dalej nie przepuszcza prądu, to może to być jakiś problem. A teraz pytanie, jak się dobrać do tego nygusa? Dobra. Jesteśmy coraz bliżej. Końcówka mocy, klasyczna tranzystorowa. Całkiem fajnie jest to zrobione wszystko. Kondensatory 10 000 mikrofaradów Elko ROE West Germany. Tolerancja 50 V. Ok. I tu jest ten nasz przekaźnik, który coraz lepiej wygląda. Dalej trzeba jednak wykombinować, jak się dostać na spód. Działamy. No i wystarczyło go tak naprawdę tylko podnieść. Ale niestety tu nie jest tak kolorowo. Wygląda, jakby był orany fest. Tu mamy, wezmę coś do pokazywania. Już pewnie widzicie. Uszkodzona ścieżka. I to jest chyba okolica tego przekaźnika. Tu też w mordę jest uszkodzona ścieżka. To trzeba wszystko będzie umyć. Czemu to jest takie upierdzielone? Tak, tu mamy mostek prostowniczy, którego nie widać. Zaraz sobie przebrzęczę tranzystory, tylko wyzeruję napięcie kondensatorów. Jakieś chyba jest, tak po prostu. Połączymy ścieżki i zobaczymy, co się wydarzy, jeżeli oczywiście tranzystory nie będą w żaden sposób uszkodzone.
Tu też taka płytka cała w jakimś takim... Nie wiem, czy może to pływało, czy nie. No podejrzewam, że sprzęt jest po prostu z elektrośmieci z Norwegii, czy skądś tam kolega. W sumie kolega, pan, z którym się targowałem. No tej ścieżce też już niewiele brakowało. Czyli płynął duży prąd. Ale dlaczego? I tego się za chwilę dowiemy. Zmierzmy sobie, czy jeszcze mamy napięcie. Już chyba nie ma. 3 V, 2 V to jest chyba miejsce tych dużych kondensatorów wpięcia. Ok. Ok, jeden raczej przebity. No to mamy chyba przyczynę tych uszkodzeń i nie włączenia się dalej wzmacniacza. Chyba. Bo przede wszystkim mamy uszkodzone tranzystory i spalone ścieżki, więc być może logika nie dostaje energii. Więc wyrzucimy spalone tranzystory. Sprawdzimy później tranzystory sterujące. Jest niestety duże ryzyko, że też są padnięte. Później ostatecznie jest mega duże ryzyko, że będzie problem z dostaniem oryginalnych tranzystorów. I to jest ich chwila prawdy. No. Philips. To może nie będzie takie straszne. Po lewej stronie BDV65B, po prawej stronie BDV64B. Odkładamy na razie na bok i szukamy dalej. No, może nie za pięknie, ale za to wpyto solidnie. Od razu mówię, sprawdzałem, nie ma przejść. <laughs> Odpalamy.
Bezpieczne gniazdko. Go! Tym razem zakręcił się. Włączył się, kurwa. I wyłączył. Kolejny wieczór. Obczajam zasilacz. Czy mamy wszystkie napięcie i chyba wszystko się zgadza. Więc muszę zamówić tranzystory, bo być może jakiś układ zabezpieczający nie pozwoli mu działać dalej. Dodatkowo do zdjęcia jest fejsik, ponieważ kilka przycisków nie działa i nie reaguje na pilota, więc chciałbym sprawdzić, czy podczerwień w ogóle coś odbiera. Płytę trochę umyłem, bo była trochę zasyfiona. Co dziwne, fabryczny bezpiecznik był cały. Schemat bez problemu był dostępny w sieci. Przekaźnik po wyczyszczeniu działa, ale kusi mnie, żeby go wymienić, tylko to jest taki przekaźnik, który bez prądu jest NC, a wszystkie takie standardowe to są NO, czyli Normal Open. Więc nietypowo bym powiedział, ale kurde, no trzeba go uruchomić, bo to jest taki fajny klocek. No i nie ukrywam, że musi być ten pilot, kurde. Dobra, nie przedłużam. Zapraszam na drugą część. Mam nadzieję, że coś się uda. A proszę Was w komentarzu, dajcie znać, czy już go naprawialiście, na co warto jeszcze zwrócić uwagę. I gdybym jednak się poddał, bo powiem szczerze, to nie jest Diora, to gdzie taki sprzęcik warto byłoby wysłać, bo chciałbym go tak już pod siebie na lale zrobić. Chyba tyle. Bywajcie, przyjaciele.